Let's make a pizza! Będziemy robić pizzę. Pizzę klasyczną, nie neapolitańską, nie żaden amerykański styl, po prostu pizzę klasyczną, rzymską. I nie będę Wam podawał gotowego przepisu, znaczy oczywiście będzie przepis, ale zachęcam Was do kombinowania i zachęcam Was do szukania w internecie czy w aplikacjach tak zwanych kalkulatorów pizzy, z tego względu, że każdy ma inne założenia, każdy ma inną temperaturę w mieszkaniu, a przy tak małej ilości kulek każdy parametr musi być idealnie zmierzony i dobrany. Z tego względu, że ja będę robił aż 6 pizz, ale do kolejnego odcinka będę potrzebował aż dwóch, to pozostałe 4 będą musiały leżakować dłużej, dlatego w moim przypadku, w tym przepisie, który właśnie za chwilę zobaczycie, lodówka będzie konieczna. Jakie więc ja mam założenia? Uzupełniając kalkulator do pizzy, założyłem, że będę robił 6 kulek, każda po 250 gram. Jeżeli chodzi o ilość soli i oliwy, zostawiłem bez zmian, bo domyślne opcje były dla mnie jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o pozostałe parametry, jak właśnie temperatura otoczenia czy długość fermentacji, to wziąłem jako bazę pierwsze dwie kulki, które wyjdą z lodówki. Czyli zaplanowałem sobie, że jako że idę następnego dnia do pracy, to musi być dłużej w lodówce, więc 18 godzin to będzie temperatura kontrolowana, tak zwane TK, i 6 godzin to będzie temperatura otoczenia, w skrócie TO. A, jeszcze bardzo ważny parametr, hydratacja ciasta. Przy pizzy klasycznej ja używam 55%. I podając te parametry, wyszedł mi gotowy przepis, także zachęcam do korzystania właśnie z kalkulatorów. Przykładowe linki podam w przypiętym komentarzu. A tymczasem my bierzemy się za robotę naszego ciasta. Ja będę wykorzystał do tego mikser planetarny, ale będę Wam podpowiadał, co, jak dodawać, jeżeli nie macie miksera, jeżeli musicie robić to ręcznie, żeby Wasze ciasto też wyszło idealnie. A, i zapomniałem najważniejszego. Moje proporcje oczywiście w opisie wraz z założeniami, jakie miałem podane w kalkulatorze do pizzy. Do miksera, do miski wlewam całą wodę. Jeżeli robicie ręcznie, też wlewacie do miski całą wodę. U mnie to jest 514 gram. Do tego wsypuję sól, u mnie jest to 26 gram. I jeżeli robicie ręcznie, na tym etapie dolewacie 26 gram oliwy. Oczywiście korzystając z mojego przepisu. Wodę z solą mieszam przez chwilę, żeby się po prostu rozpuściła. Kiedy sól w wodzie jest rozpuszczona, dodaję 1/3 mąki. Całość ma 935 gram. Na oko wsypuję 1/3 z tej miski. Nie musi być idealnie.
I to mieszam, aż ciasto będzie takie naleśnikowate, coś takiego. Kiedy mąka jest w miarę rozpuszczona w wodzie, znowu dosypuję 1/3 mąki około i dosypuję do tego drożdże. U mnie jest to 2,82 grama. Można powiedzieć, że dużo, ale pamiętajcie, że u mnie ona dosyć długo będzie w lodówce, więc większa ilość jest wskazana, żeby w ogóle te kulki fermentowały, żeby było im łatwiej fermentować, o tak. I to znowu mieszam przez jakiś czas. Mała taka podpowiedź dla osób robiących ciasto ręcznie. Im dłużej będziecie mieli czyste ręce, tym lepiej, dlatego pierwsze etapy mieszajcie jakimś widelcem czy inną taką szpatułką do mieszania. Będzie Wam łatwiej i później mi podziękujecie. Ciasto się miesza, co słychać, więc teraz partiami dosypuję pozostałą <laughs> część mąki. Ja będę to robił przy pomocy łyżki, będzie mi łatwiej. Przy okazji nie rozsypię tej mąki dookoła. Oczywiście mąkę dosypuję krok po kroku, a nie że łyżką od razu całość. Po prostu dwie łyżki, chwila przerwy, dwie łyżki, chwila przerwy. I tak w przeciągu kilku minut będziemy mieli całą mąkę dodaną do ciasta. Cała mąka przesypana, chwilę się pomieszało, więc pomału zaczynam ja dolewać oliwy, bo ja jeszcze jej nie mam. Jeżeli ktoś sobie ręcznie, no to dalej sobie po prostu miesza bez dolewania już niczego. Ja pomału sobie zaczynam ją wlewać. Ciasto wyrobione, misa praktycznie czysta, to dobry znak. Więc teraz idzie to na blat, uformuję z tego kulę. Jak kula uformowana, przykrywam na około 40 minut, żeby troszkę gluten się rozluźnił i za 40 minut robimy z tego kulki. Ciasto odpoczywa. Teraz trzy uwagi, albo dwie, trzy chyba naliczyłem, o których zapomniałem powiedzieć. Jakiej ja w ogóle mąki używam? U mnie jest do dzisiaj Molini Signetti Pizza Classica. Uwaga numer 2. Dlaczego powiedziałem, że ręcznie dodajemy wodę, sól i oliwę w tym samym czasie? Z tego względu, że ręcznie będzie Wam bardzo ciężko wtłoczyć oliwę do ciasta. Praktycznie będzie to niewykonalne, bo będziecie się musieli nieźle napocić. Po co? Jak możecie to ułatwić sobie i od razu dodać oliwę do wody na samym początku. Przy mikserze spiralnym, planetarnym nie ma takiego to znaczenia. I uwaga numer 3.
Mikser planetarny to nie jest mikser spiralny, więc może się zdarzyć tak, że po 40 minutach będę musiał jeszcze raz złożyć to ciasto, bo nie będzie idealna ta kula dla mnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Planuję tego nie składać, co przed chwilą usłyszeliście, jak skończyłem robić to ciasto. Natomiast mikser planetarny to nie jest spirala, więc może nie być taki efekt zadowalający, więc czasami trzeba to ciasto ręcznie dognieść, zostawić do odpoczynku, jeszcze raz dognieść i dopiero później kulkować. Niektórzy powtarzają ten zabieg dwu-, trzykrotnie. My zobaczymy, co będzie za 40 minut. Po około 40 minutach, no troszkę jestem niecierpliwy, więc po 30 niecałych, 25 dokładnie, zaglądam, no i muszę przełożyć, bo struktura nie jest gładka. Te 40 minut, jeżeli do kulkowania, to jest odpoczynek po ostatnim składaniu, więc po 20 minutach możecie sobie zajrzeć. Jeżeli widzicie, że to ciasto jest nie takie, jakie powinno, czyli gładkie, to możecie już zacząć po 20-30 minutach przekładać. Po ostatnim składaniu czekacie około 40 minut do kulkowania. Taka mała uwaga. Ja myślę, że to jedyne i ostatnie składanie, bo robiłem jednak w mikserze planetarnym, ręcznie bym powtórzył to 2-3 razy. Po 40 minutach ciasto jest idealnie gładkie, więc to moment, w którym mogę zacząć porcjonować moje ciasto na 6 kulek. Jedna kulka będzie ważyła około 250 gram, plus minus 5 będzie ok. Więc zaczynam to dzielić. Kiedy mam podzielone, formuję z tego kulki i w moim przypadku przekładam do pojemnika zbiorczego. Tak one wyglądają z bliska. Są idealne, więc 20-40 minut w temperaturze otoczenia, oczywiście pod przykryciem i do lodówki. Kulki w lodówce to tyle w dzisiejszym odcinku. One sobie poodpoczywają do jutrzejszego dnia. Dwie z nich wyjmę przed wypiekiem do osobnej nowej kuwety, bo te dalej będą, pozostałe cztery dalej będą musiały leżeć w lodówce na kolejne wypieki. Natomiast dwie z nich w kolejnym odcinku posłużą do testów, gdzie porównamy wypiek pizzy klasycznej na stali w domowym piekarniku, który osiąga maksymalnie 250 stopni, versus piec Makte. Tam wymienię tylko kamień z biscotto na szamot i porównamy sobie ten wypiek, ale to w następnym odcinku. W tym to tyle. Widzimy się, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!